Nieruchomości. Temat jak rzeka. Wydaje się, że wszyscy się na tym znają. Ale tak naprawdę jest niewielu specjalistów, którzy mają duże doświadczenie w tym, żeby pomóc w zakresie kupna czy też sprzedaży nieruchomości. Możemy popełnić mnóstwo błędów. Nie mamy wyobraźni o tym, że rynek kapitalistyczny jest bardzo złowrogi i wielu chce sprzedać, a niektórzy ulegają temu, że im opowiada się o tym, że nieruchomość jest atrakcyjna, a w gruncie rzeczy mogą napotkać na problem. Nieruchomości to kwestia kupna lub sprzedaży. Z punktu widzenia sprzedającego wydaje się, że ona jest prostsza, ponieważ sama transakcja wiąże się z tym, że u notariusza, podpisując akt notarialny, przenosi się własność, a zatem dla sprzedającego najważniejsza jest kwestia pozyskania pieniędzy, a zatem odpowiednie zabezpieczenie tych pieniędzy, aby kupujący nam je zapłacił. Co do kupującego, sytuacja jest o wiele trudniejsza. O wiele trudniejsza, ponieważ możemy napotkać na wiele problemów. Przede wszystkim niska cena. Powinna ona nas e, zaalarmować o tym, że coś może być z tą nieruchomością nie w porządku, jeśli ktoś chce ją koniecznie sprzedać. Nie zawsze jest to prawdą, ale bardzo często. E, bardzo często kupując e, mieszkanie musimy zwrócić uwagę również na to, że przecież spółka, która wybudowała, zlikwiduje się w bardzo krótkim okresie czasu po wybudowaniu tej nieruchomości. Jest mnóstwo różnego rodzaju niebezpieczeństw. Miejski plan zagospodarowania przestrzennego, warunki zabudowy. Musimy je bardzo wnikliwie przeczytać, aby zastanowić się, czy to, co chcemy wybudować w przyszłości, faktycznie będzie mogło tam powstać. Jest kwestia ochrony środowiska, linii energetycznych, kabli, które idą pod ziemią, rur. Bardzo często one nie są w ogóle uwidocznione na mapach. Mnóstwo zagrożeń. W związku z tym trzeba skorzystać z prawnika. Adwokat najlepszy wybór. Nietypowa sytuacja, ale zupełnie z innej branży. Umowa sprzedaży udziału w, udziału w spółce w taki sposób, że sprzedający będzie przez dziesięć lat otrzymywał wynagrodzenie w cenie, wcale nie pracując tam. Tylko nie wzięto pod uwagę, że w każdej chwili go można zwolnić.